Cześć, witam cię i zapraszam do dziesiątej solucji z serii Halloween Margonem dwa tysiące dziewiętnaście. Tak więc nie przedłużając, lecimy! Tak jak więc widzicie, questika zaczynamy u znanej N P C Wiedźmie Edny. Lecimy ostatnim dialogiem. Rozpoczynamy questa, teleport i znajdujemy się w innej przestrzeni kilka lat temu. Tak więc podchodzimy do Zuzanny. Jesteśmy w ładnym stroju. Rozmawiamy z nią. Podchodzimy na prawo do Everetta de Waldena. I teraz uwaga, powolutku. Rozmawiamy z nim. I gdy mamy tutaj dwie opcje dialogowe, klikamy z przyjemnością będę panu pomagał. Następnie lecimy do kuchni. Podchodzimy do Zuzanny. Następnie wracamy z powrotem na parter. Podchodzimy do kominka. Gdy się czas skończy, lecimy z powrotem do kuchni. Ponownie Zuzanna. Otrzymaliśmy kluski la Adur. Następnie lecimy z powrotem na parter. Podchodzimy tutaj na prawo do stołu, lecz uważajcie tutaj z dialogiem. I klikamy drugą opcję dialogową, czyli kładę pierwszy talerz przed gospodynią. I gdy skończymy, lecimy tutaj do Everetta. Dialog. Następnie lecimy do kuchni. Będziemy rozmawiać tym razem z Wiktorią. Podchodzimy do niej. Następnie lecimy niżej do piwnicy. Wchodzimy do schowka. Lecz okazuje się on zamknięty, tak więc wracamy z powrotem do kuchni i zagadujemy ponownie Wiktorię. Następnie lecimy na parter, gdzie podchodzimy do Józefiny z zapytaniem, czy wszystko smakuje. Następnie ponownie wracamy do kuchni, czyli do Wiktorii. Teleport. Następnie się zrespimy, idziemy na dół na piętro. Podchodzimy do Janusa. Małego Januska.
Następnie lecimy na parter. Podchodzimy do Everetta. Następnie podchodzimy do drzwi wejściowych od rezydencji. Lecimy do kuchni. Ponownie do Victorii. Dostaliśmy ponownie kluseczki, z którym lecimy do stolika, lecz tym razem po drugiej stronie. Czekamy. Tym razem po drugiej stronie. Czekamy chwilkę i następnie lecimy do Everetta. Lecimy do biblioteki obok. Wchodzimy tam. Podchodzimy do regału. Klikamy w pierwszą opcję. Wracamy z powrotem do Everetta. Teleport. I teraz uwaga, będziemy odbierać questa, tak więc rozmawiamy z powrotem z wiedźmą Edną. Ostatni dialog. I ja wybieram oczywiście punkty doświadczenia. I dostaliśmy dwie waluty eventowe. Tak więc dzięki, że robiliście ze mną tego questa. Zapraszam do kolejnych filmików oraz solucji z tego eventu. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia w następnych odcinkach.